O nie! Gdzie są te tunele? Guys! Tragedia. O! Ty. Boję. O Boże! Chodź na drzewo. O! Jezus!
Wejdę.
Tak, ja też. Chodź, idziemy.
Okej.
Razem idziemy.
Ale czekaj.
Jezus! O nie, to jest!
Które?
Oj! Ciekawe, co się stanie, jak 10 zbiorę. Jezus Mario, weź mi!
Siema.
A! Z tego... Ja! Jezus Mario! Nie, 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 nie. Pomału. Pomału, nie, Boże, nie, nie. On tam stał. A! Czemu się przede mną pojawił? Jezus Mario! Coś tu biegnie. Boże! Co to jest? Jezus Mario! Jezus drugi! A, nie, Boże, mamo! A! Jezus! Nie! On za mną jest, widziałem jego macki! On mnie czochra tymi mackami. Co za dziwka, tam jest już wieża. Nie! Co to było? Boże kochany, wyjdź mi z tym! Cyc jej wystaje, patrzcie, ej! Porno, porno u Luka. Tak myśl... Lol, no nie, bez jaj, co to jest? Co to jest? Nie, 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 nie. Wyłącz, on mnie widzi, on mnie widzi, on mnie widzi! Pigi. Boże kochany! Dobra. Boże! Nie! Boże. Jezus! What the fuck? Boże kochany! Halo, halo, halo. Amnezja była zajebista pod względem klimatu? Była. Była mało straszna? Była. Ale...
No właśnie! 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 Boże! Patrzcie, on se wali konia, naprawdę nie wierzę w to, co widzę. No wiedziałem, no nie! Jezus Maria! Będzie zabawa. Co to jest? Boże! Gessler, pała. Pała, pała! A, poskaczę po tobie, szmaciarzu. Wydostać się na... Jezus, na zewnątrz! O kurwa! <laughs> Sorry za... Ach, ta dupcia, o! <laughs> Się błyśnie. Boże! Nie, one sapie za mną! Są krótsze, szybciej. Okej. <laughs> Nie, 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 nie. Bitch! Nie, dobra. Idź sobie stąd! No czemu? What? Czemu on nie umie biec? Co tutaj mamy? Jezus! Penis! Penis, penis. Łapie się za penisa. Ach! Są również nożyczki do odbytu! Ach! O, to jestem w ciemnej dupie. Nie! Wow! Tak? O nie, nie podchodź. Nie podchodź tu! Patrz, dubstep! Dobra, ja udaję, że mnie tu nie ma. <laughs> Jaki pojeb, nie mogę. Ach, bitch, no nie! YOLO! <laughs> Och, przypalasz moje genitalia. Po skrzynkach chodzisz? Okej. <laughs> Jaki obrót o 180 stopni. Odbytogłowy. Nie! No nie, odbyciak. Chyba. Jezus Mario, nie! Dobra, fuck this shit!